Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z Psalmu dwudziestego trzeciego. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Czy rzeczywiście tak jest, że niczego ci nie brakuje? Możesz powiedzieć, że On pozwala ci leżeć na zielonych pastwiskach, że prowadzi cię nad wody, gdzie możesz odpocząć, orzeźwia twoją duszę. Rzeczywiście możesz tak powiedzieć? Przyznaj się bez bicia do tego. Tak czy nie? Bo może się okazać, że wiele ci brakuje. Jeżeli wiele ci brakuje, to znaczy, że Pan nie jest twoim pasterzem. I będziesz szukał, szukała u kogoś innego tego, czego ci brakuje. Może powiesz, nikt mi już nie będzie mówił, jak mam żyć. Nikt mnie już nie będzie prowadził. Sam się będę prowadził. To jest bardzo niebezpieczne myślenie, bo takie myślenie prowadzi nas zawsze do zguby. A Pan jest dobry. Pan jest dobrym pasterzem. I Pan chce dla nas jak najlepiej, tylko pozwól Mu odnaleźć się. A może sobie myślisz, ale ja wcale się nie zgubiłem. Czemu miałbym się odnaj- odnajdywać? Może myślisz jak faryzeusz, który myśli, że jest sprawiedliwy. Albo uczony w piśmie myśli, że wszystko jest okej. Przecież ja nie jestem taki zły. Są gorsi ode mnie. I patrzy złym wzrokiem na tych grzeszników i celników. Faryzeusze, widząc, że Jezus je z celnikami i grzesznikami, dziwili się i mówili, ten jada z celnikami i grzesznikami. I wtedy Jezus mówi im tą przypowieść, którą możemy przeczytać w dzisiejszej Ewangelii z dnia. Jezus opowiedział faryzeuszom i uczonym w piśmie następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu, sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia.
Niestety wielu ludzi dzisiaj ma myślenie faryzeuszów i uczonych w piśmie, którzy mówią: okej, człowiek odszedł, zbłądził, zgrzeszył, nie da się już mu pomóc, ja nie będę go szukał. Tego człowieka, który zgrzeszył przeciwko mnie, przeciwko prawu i przeciwko Bogu, ja nie będę już szukał, bo to jest już strata czasu. Jemu się już nie da pomóc. Tak myśleli faryzeusze i uczeni w piśmie. Jezus im to wypominał w Ewangelii według świętego Mateusza. Mówi tak: biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo obchodzicie morze i ziemię, żeby pozyskać jednego współwyznawcę, a gdy się nim stanie, czynicie go dwakroć bardziej winnym piekła niż wy sami. Oni nie szukają tych, którzy się pogubili, bo na nich postawili już krzyżyk, tylko szukają kogoś nowego. Kogoś, kto zapowiada się dobrze. Kogoś, kto się prowadzi dobrze, kto ma reputację dobrą. Ten, kto stracił reputację w ich oczach, już jest skazany na piekło, potępienie. Nic nie można dla takiego człowieka zrobić. Dlatego dziwili się, że Jezus jada z tymi, na których oni już postawili krzyżyk. I niestety takie myślenie jest też w nas. Człowiek wtedy sam się usprawiedliwia, nie szuka usprawiedliwienia u Boga, sam próbuje dojść do tego, czego mu brakuje. Sam jest dla siebie sterem, żeglarzem, okrętem, sam decyduje, co jest dobre, co jest złe. Wymyśla sobie prawdy. No, jest strasznie nieszczęśliwy i, i nie daje szczęścia innym. Żyje dla siebie, jest jak król bardziej niż pasterz. Bo zobaczcie, faryzeusze uczeni w piśmie zachowywali się jak królowie, którym trzeba służyć. Jezus jest królem, ale nie zachowuje się jak król. Zachowuje się jak pasterz, który szuka swoich owiec, które poginęły. A faryzeusze już, na nich, już dawno o nich zapomnieli. Nie można być równocześnie pasterzem i królem. Nie można. Spójrzmy na Saula. Saul też był pasterzem osłów, ale był pasterzem. Kiedy stał się królem, to zaczął żyć dla siebie. I zaczął wydawać takie wyroki, żeby one były dla niego dobre, a nie dla innych. Dawid, kiedy był pasterzem, był dobrym pasterzem. Oddawał swoje życie za owce, ale kiedy stał się królem, To, to niestety, podobnie jak Saul, też zgrzeszył i zaczął żyć dla siebie. Salomon, kolejny król, był królem do jakiegoś czasu i był mądrym królem. Ale kiedy przyszły kobiety, pojawiło się mnóstwo kobiet w jego życiu, to on się zatracił w tej miłości do tych wszystkich kobiet i stracił mądrość. I nie może być pasterzem. Nie może być też królem. Pasterz to jest ktoś, kto oddaje swoje życie za owce. To jest ktoś, kto zna swoje owce. To jest ktoś, kto myśli o innych, nie tylko o sobie. To jest ktoś, kto jest yy, kimś, czemu, komu niczego nie brakuje. Nawet potrafi się podzielić tym, co ma. Nawet jeśli ma niewiele, to potrafi się po, podzielić tym, tym niewiele i rozmnożyć to. Matka dla swoich dzieci jest pasterzem. Ojciec, który kocha, jest pasterzem. Ale niestety my się tylko zajmujemy często sami sobą, swoją rodziną, swoją pracą, swoimi znajomymi. Nie wychodzimy poza, poza te nasze kręgi, pona, po, poza, poza to, co znamy. No i nie możemy być pasterzami. Nie możemy szukać innych. Bóg nie może nam pokazać, idź do tego człowieka. Pokazuje ci go. No bo my nie, nie usłuchamy takiego głosu. A Bóg chciałby nam mówić, ale najpierw my musimy dać się odnaleźć. Więc ponawiam pytanie, czy jesteś człowiekiem, który mógłby powiedzieć, Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie? Chociaż mam niewiele, to, to wystarczy mi to, co mam. To nie chodzi o bogactwa. Jak się dorobię, to wtedy będę mógł powiedzieć, niczego mi nie braknie. Będę mógł powiedzieć, o, teraz to sobie mogę poleżeć na zielonych pastwiskach, na jakichś plażach, w ciepłych krajach. Nie, to nie chodzi o to, bo wtedy będziesz się bał o to, że to stracisz. I będziesz musiał stać jak pies na czatach, żeby nikt ci tego nie ukradł. Bo Pan nie jest twoim pasterzem. Jeśli Pan jest twoim pasterzem, to ty się o nic nie troszczysz. O nic się nie martwisz. Martwisz się tylko o to, żeby On był twoim pasterzem. Żeby nie być taką owcą, która opuszcza stado i szuka nowego pasterza, szuka nowego pastwiska, sama na własną rękę.
Hmm. Niestety w nas jest coraz więcej takiego szukania samemu tego, czego nam brak, bo myślimy, że nikt się o nas nie zatroszczy, nikt mi nie da. Co Bóg mi da? Ileż razy słyszałem takie pytanie. Tak, Bóg ci da. A jak ci da? A jak mi da? No proste. On może wszystko. W Boże Ciało wiele, wiele lat temu nie miałem co jeść. Miałem pragnienie, żeby pójść do, do Gdańska. Mieszkałem w Sopocie. Pójść na piechotę, bo nie, mia- nie stać mnie było nawet na bilet. Poszedłem na piechotę do Gdańska. Głosiłem Ewangelię w Boże Ciało. Ludziom, których spotykałem tam na Starym Mieście. Potem poszedłem na mszę. Nie miałem nic. Pan mi powiedział jedno w sercu. Nie będziesz dzisiaj głodny. Zaufaj mi. Okej. To nie było łatwe. Ale zaufałem. I na mszy spotkałem małżeństwo i kobieta wyciągnęła z portfela dwieście złotych i mi dała. Masz. Czemu mi to dajesz? Bo ty potrzebujesz. Pan mi obiecał, nie będziesz głodny. Nikogo nie prosiłem. Głosiłem Ewangelię. Ona mnie zapytała, z czego żyję. Więc głoszenia Ewangelii. Wyciągnęła z portfela dwieście złotych, proszę. Boże, Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie brakuje. Najważniejsze, żebym tylko słuchał Jego głosu. I był takim pasterzem jak On. Bo On chce z nas uczynić pasterzy dla tych, którzy się pogubili. Nie stawiajmy krzyżyka na nikim. Oczywiście są ludzie, którzy nas skrzywdzili i bez przeproszenia się nie obejdzie. Dajmy im szansę. Czekamy na nich. Wychodzimy na tyle, ile możemy. Ale na siłę nikogo nie zbawimy. Nikogo nie przyciągniemy do siebie na siłę. Jeśli ten człowiek nie chce zmiany, no to, to nie możemy mu pomóc, ale jesteśmy gotowi. Faryzeusze nie byli gotowi. Faryzeusze dziwili się Jezusowi, że Jezus jada z celnikami, grzesznikami, bo na nich postawili krzyżyk. Mam nadzieję, że tak nie będziemy robić. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.